Cześć! W tym filmie wyjaśnię, gdzie znajduje się mikrofon w urządzeniu takim jak C S dwadzieścia pięć plus. Są dwa mikrofony. Pierwszy znajduje się na dole. Jest więc głównie do rozmów, ale także do wiadomości głosowych i innych rzeczy, jak na przykład odnośnie jeśli nagrania głosowe lub po prostu cokolwiek, do czego możesz potrzebować tego mikrofonu. Ale jest też inny mikrofon na górze. Są więc dwa otwory. Ten po prawej stronie to wentylacja, a ten po lewej to mikrofon. Jest to na przykład do nagrywania z tylnej kamery. Nagrywa, więc dźwięk stąd. To po prostu zależy od aplikacji. Niektóre aplikacje wykorzystują ten, a inne, inne ten na dole. I to wszystko. Polubcie i subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem.